A więc jak ci się podoba życie byłego anioła?
Nie narzekam. Przynajmniej znów mogę uprawiać seks.
Poznajcie Ryana Lennoxa, byłego agenta Etherlight, organizacji związanej z niebem. Niestety nasz bohater nie jest już aniołem, bo stracił pracę z powodu nieco zbyt brutalnych metod działania. Na szczęście konkurencja nie śpi i nasz człowiek niedługo przebywał na bezrobociu. Wkrótce został zwerbowany przez siły piekielne, a dokładniej grupę Abyss. Teraz jako oddany człowiek szatana ma za zadanie powstrzymać dawnego pracodawcę przed zaprowadzeniem wiecznego pokoju na ziemi. I tak rozpoczyna się apokalipsa. Ryan nie należy do ludzi spokojnych, którzy próbują załatwiać sprawy polubownie. Zamiast tego preferuje mocną i konkretną wymianę argumentów. A tych Lennoxowi nie brakuje. Prócz ulubionego pistoletu lubi też postrzelać z kilku typów karabinów, a nawet z bazuki czy laserowego działka. W razie gdy przeciwnicy nie docenili starań Ryana, zawsze może on pokazać im jedną ze swoich specjalnych piekielnych zdolności. Teleportacja, telekineza, specjalne ataki – wszystko to stanowi mocną bazę pod dyskusję z rywalami.
Niechaj Pan prowadzi moją rękę i moje oko. Wtedy nie spudłuję.
Oponenci to agenci Etherlight o różnych umiejętnościach i odmiennym uzbrojeniu. Pod gradem kul padną więc snajperzy, zwykli szeregowi, marynarze, kapłani i inni w jakiś sposób związani z niebem. Niestety dla Ryana nie są oni żadnym wyzwaniem, można by rzec, że stanowią tylko mięso armatnie. Choć starają się używać zasłon i działać taktycznie, to zawsze popełnią jakiś błąd, który eliminuje ich z dalszej gry. Nieco lepiej sprawują się szefowie, ale i oni po kilkudziesięciu sekundach składają broń pod wpływem ustania akcji serca. Tak więc droga Ryana jest prosta i usłana trupami. Ryan nie jest człowiekiem, którego bawi i odpręża odpoczynek na plaży z drinkiem w ręku. Bardziej ceni on dynamiczną rozrywkę i zwiedzanie. Dlatego też podążając za nim trzeba przygotować się na pokonywanie klasztorów, hut, rafinerii i innych równie kolorowych miejsc. Ponieważ Lennox jest człowiekiem wysportowanym, więc należy się spodziewać, że wybrane przez niego miejsca będą po pierwsze duże, a po drugie usłane pewnymi przeszkodami. Nie stanowi to jednak żadnego problemu, a jedynie gwarancję większych emocji. W końcu co może być bardziej widowiskowego niż strzelanina na wysokości kilkunastu metrów, czy walka w ciemnych klasztornych piwnicach?
Nie można powiedzieć Ryanowi, że powinien udać się do okulisty czy ortopedy, bo może to źle zrozumieć. Wszak tereny, które przemierza, czy to jak wyglądają, nie powoduje żadnego bólu oczu. Wręcz przeciwnie, niektóre miejsca potrafią zachwycić rozmachem i klimatem. Trzeba oddać też szacunek organizacji Etherlight, bo miejsca, w których prowadzi badania czy coś przeładowuje, są świetnym miejscem do prowadzenia akcji. Czynności motoryczne Lennoxa i jego rywali również wpływają na pozytywny odbiór obrazów z monitora. Nikt tutaj nie biega jak Pinokio, nie skacze jak manekin i nie gestykuluje jak znerwicowany. Wszyscy zachowują się jak powinni, czyli po prostu jak ludzie. Choć trzeba zwrócić uwagę wrogom, by nieco mniej obnosili się ze swoją umiejętnością przenikania po śmierci przez przedmioty, ściany czy inne elementy otoczenia. Ryan nie należy do melomanów. Podczas wykonywania obowiązków preferuje, gdy otacza go cisza. Według Lennoxa symbolizuje ona kruchość życia ludzkiego, co możemy rozumieć jako brak istot żywych w okolicy. Jednak podczas wymiany ognia czy ciekawszych akcji nasz bohater lubi się dodatkowo zmotywować, dlatego towarzyszą mu wtedy mocniejsze rockowe kawałki. Świetnie współgrają one z komentarzami wrogów i rzucanymi przez nich okrzykami. Szkoda tylko, że zasób słów agentów Etherlight jest tak ubogi i rzucane w naszą stronę groźby i komentarze szybko zaczynają się powtarzać. Ponieważ Ryan nie lubi bawić się zabawkami dla dzieci, dlatego nie uświadczymy tu wielu pomocnych gadżetów. Miny czy specyficzne gogle to wszystko, czego agent Abyss potrzebuje. Zamiast zegarków z laserami lub innych samochodów z wbudowanymi wyrzutniami rakiet, w użyciu pozostają różne moce piekielne. I tak nic nie stoi na przeszkodzie, by się teleportować w różne miejsca lub znikać przy unikach, ustawiać beczki pod ogrodzeniem lub strzelać wybuchowymi pociskami. Tylko zwiększa to zabawę, jak mówi Ryan. Jednocześnie jednak zwraca uwagę, że autorzy nieco ograniczyli mu możliwości, umieszczając mało miejsc, w których można się pobawić mocami. Gdyby nie jego wrodzona zdolność do inwencji, to dary piekła byłyby tylko skromnym dodatkiem. Czy zabijanie może być monotonne? Takie pytanie zadaje każdy, kto pojeździ po świecie za Lennoxem. Według naszego bohatera, jeśli nawet wywołuje nudę, to tylko wina twórców, którzy nie pozwolili poszaleć mu intelektualnie. Zagadki ograniczają się do prostych teleportacji za szyby lub poza pole widzenia kamery i wyłączania zabezpieczeń. Przez to później powstają takie stereotypy bezmózgich osiłków z gier, twierdzi bohater. Mimo to, że zadania Ryana opierają się głównie na przechodzeniu od jednej strzelaniny do drugiej, to sam sposób prowadzenia pojedynków sprawia, że nie możemy narzekać. Agent Abyss odpoczywa po ostatniej misji, więc możemy wreszcie powiedzieć kilka słów bolesnej prawdy. Niestety jego przygoda jest liniowa, co sprawia, że gra jest pozycją na jeden raz. Szkoda, że autorzy nie pokusili się choćby o drobne rozwidlenie dróg i nie dali nam żadnej możliwości wyboru ścieżki. Zabrakło też choćby najprostszych bonusów, jakichkolwiek dodatków po zakończeniu gry. Wraz z dziesięcioma godzinami, jakie poświęcimy na ukończenie wszystkich misji, buduje to obraz pozycji niezbyt rozbudowanej.
Infernal wart jest swojej ceny. Choć nie jest to pozycja przełomowa, ani tym bardziej monumentalna pod względem rozbudowania, to potrafi zapewnić kilka godzin rozrywki na najwyższym poziomie. Jeśli masz na dysku zapisany stan z Max Payne'a albo szukasz porządnej strzelanki z widoku z trzeciej osoby, to śmiało ruszaj do sklepu. Jeśli jednak powyższa wideorecenzja Cię nie przekonała, to może...
Potrzebujesz podpisu do tego obrazka.